Friz i materiał, po którym został nazwany patostreamerem, Klepsydra nie wie co mówi, Crawly z zakazem wjazdu do Polski, a Kai Cenat powiesił człowieka na streamie.
Friz ruszył ostatnio z nowym projektem o nazwie Challenger, który został wymyślony przez niego wspólnie z Żabsonem.
Wymyśliłem ten program. I to ja wymyśliłem ten program.
Bardzo się cieszę, bo tak, to Żabson wymyślił ze mną ten program.
8 uczestników programu wpłaca do puli po 25 tysięcy złotych, z których po 10 tysięcy trafia do puli dla głównego wygranego programu, a pozostałe 15 tysięcy zostaje na ich koncie do licytacji udziału w challenge'u. Challenge dzielą się na kategorie logika, wytrzymałość, wiedza, precyzja oraz siła. W komentarzach pod pierwszymi filmami możemy zobaczyć pozytywne reakcje ludzi na ostatnie działania Friza, który posłuchał się widzów i zaczął do swoich materiałów brać ludzi spoza nowej ekipy. Pozytywne reakcje wśród ludzi wzbudziły też challenge, które wychodzą z ram typowych challenge Gen Z, takich jak jedzenie obrzydliwych rzeczy, depilacja nóg czy golenie głowy. Lecz tak samo dobrych opinii nie odnotował już szósty odcinek z serii, na którym wyzwaniem było wytrzymanie godziny w lodowatej wodzie. Nie wszyscy uczestnicy wzięli udział w challenge'u, a Szeja wyszła z wody po 40 minutach i za tę decyzję ludzie propsowali ją w komentarzach. Ale największy szum pojawił się wokół trzech zawodników, którzy zostali aż do samego końca challenge'u, czyli okrągłą godzinę. Mokry suchar wyszedł z wody o własnych siłach, czego nie można już powiedzieć o Frizie, który nie czuł nóg, oraz o Jayu, któremu również trzeba było pomóc.
Pomóżcie, nie dam rady wyjść.
No to pomóżcie mu.
Nie czuję nóg.
O ile suchar przeszedł to w miarę dobrze, to Friz i Jay dostali mocnych drgawek, a przez próbę podniesienia przez organizm temperatury ciała zaczęły ich coraz mocniej boleć mięśnie. Jak będziecie mogli zaraz zauważyć, nie wyglądało to dobrze.
Nie nagrywaj, na razie wyjdź mi stąd. Wychodzisz, wyjdź, wyjdź mi stąd.
Ale to musi być nagrane.
No sorry, no nie teraz.
Ludzie piszą w komentarzach, że przecież Friz ma dziecko, więc nie powinien ryzykować swoim zdrowiem dla wyników na filmie. Z drugiej strony poruszany jest wątek wpływu takiego zachowania na osoby oglądające ten materiał, a w szczególności na tych najmłodszych widzów. I tutaj ciekawi mnie wasza opinia na ten temat. Czy Friz przy tym, jakich ma odbiorców, nie powinien publikować takiego materiału? Można wziąć pod uwagę to, że dzieci po takim materiale raczej nie zdecydują się, a nawet nie będą miały możliwości wziąć udział w takiej lodowatej kąpieli. A również wskoczenie do zamarzniętego jeziora po tym, co się stało z Frizem, raczej sobie odpuszczą. Brakuje tutaj jakichś disclaimerów o tym, jak niebezpieczne jest to, co pokazali na filmie. Lecz jest to też dobry w pewnym sensie materiał edukacyjny, pokazujący, do czego może doprowadzić stan hipotermii. Teraz poruszę jeszcze wątek Suchara, który na streamie powiedział, że uszkodziły mu się nerwy w palcach u stóp oraz że inaczej odczuwa dotyk dłońmi.
Co mi się stało w tym challenge'u? Mi się nerwy w dwóch palcach u stopy. Od ponad miesiąca mam oba palce zdrętwiałe, uszkodziły mi się nerwy, mam tak zwane mrowienie 24/7 w obu palcach. W tym palcu drugim już generalnie trochę już lepiej jest, już mi nie mrowi aż tak, ale dalej czuję, że są nerwy zniszczone. W tym dużym palcu Cały czas mam mrowienie. Uszkodziły mi się wszystkie nerwy w rękach, znaczy w dłoniach. Wyczuwam wszystkie materiały inaczej. Wszystko czuję inaczej. Bluzę, podkładkę od myszki, wszystko czuję inaczej, bo mam poniszczone końcówki nerwów w dłoniach.
Ludzie uważali, że Dominik ma pretensje do Friza, lecz otrzymaliśmy od niego sprostowanie na Xie, gdzie dowiedzieliśmy się, że jest wręcz przeciwnie. Był to jego ulubiony challenge, który zapamięta do końca życia jako zajebiste doświadczenie. A warto też dodać, że uczestnicy są dorosłymi ludźmi i nikt do niczego nie był zmuszany, a nad tym wszystkim czuwali ratownicy medyczni. Na koniec warto dodać jeszcze wątek organizacji, która zgłasza wszystkich za wszystko, czyli Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, który zdecydował się na złożenie w tej sprawie zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do właściwej miejscowo prokuratury. Również Polsat nazwał Friza patostreamerem, a w swoim materiale po jego wątku podali również przykłady freak fightów i Crowley'ego.
Patostreaming niestety w naszym kraju wciąż ma się dobrze. To przykład z ostatniego dnia. Friz, jeden z najpopularniejszych.
Niech ktoś pomoże,
Do takiego stanu na własne życzenie doprowadzili się uczestnicy wyzwania, które zorganizował popularny youtuber. Posłowie apelują o to, żeby samorządy przestały wynajmować obiekty na organizację tych wydarzeń. W łódzkiej Atlas Arenie taka gala odbędzie się w najbliższy weekend. W ramach walki z patostreamerami w piątek służby wydaliły z kraju Ukraińca Władysława O.
Szkoda, że telewizja, którą oglądają jednak starsze osoby, nie do końca wie, o czym mówi, albo specjalnie nagina fakty.
Klepsydra na swoim bocznym kanale Klepsydra Records opublikował dziwny materiał dotyczący Schaftera pod tytułem Jak Schafter zniszczył swoją karierę. Ale w zasadzie to co w nim takiego dziwnego? Już samo stwierdzenie z tytułu o rzekomym zniszczeniu swojej kariery przez Wojtka, czyli Schaftera, jest moim zdaniem nietrafne. Omówię wam materiał Klepsydry tak, aby dowieść, że teza z tytułu jest błędna. Pierwsze 30 sekund materiału to w zasadzie intro, a dopiero potem zostaje poruszony temat kawałka Dead in Designer Clothes. W tym momencie Klepsydra zastanawia się, jak to możliwe, że wówczas 13-letni Wojtek jest w stanie nawijać tak niskim głosem. Tylko że samo to pytanie jest błędnie zadane, ponieważ numer Dead in Designer Clothes to tak naprawdę wykonany przez Schaftera remix utworu o takim samym tytule autorstwa Bones. Dziwne, że zostało to przeoczone, bo usłyszenie, że nie jest to głos Wojtka, nie wymaga raczej dużego obycia z jego twórczością.
Gdzie jest mój płaszcz? Gdzie jest mój płaszcz i gdzie jest moja hoe?
Następnie ex-sportowy komentator opowiada nam trochę o rozwoju kariery Wojtka. Wspomina o publikowaniu jego produkcji na kanale Kstyka, o produkcji bitów przez Schaftera, zaznaczając to, jak młody był Wojtek, gdy znalazł się w mainstreamie. I do tego fragmentu raczej nie mam zastrzeżeń, więc nie będę się do niego odnosił. Teraz przenosimy się do roku 2020 i do wydania przez Schaftera pod koniec owego roku Futury. Sukces albumu Klepsydra określa jako album, który wcale tak źle nie poszedł. I brzmi to dość lekceważąco, bo gdy spojrzymy na liczbę odsłuchów na Spotify, gdzie owy album zdobył ponad 37 milionów streamów, a średnia liczba odtworzeń na kawałek wynosi prawie 2,7 miliona.
Później Kasper, czyli prowadzący kanału, porusza trzyletnią przerwę wydawniczą Wojtka, zakończoną wydaniem Ramotki. I tutaj stwierdza on, że taka niska liczba wyświetleń na YouTubie nie powinna mieć miejsca. Myślę, że warto wspomnieć tutaj o tym, że platforma YouTube od pewnego momentu przestała tak mocno pchać muzykę, a spadki wyświetleń nastąpiły właściwie u większości muzyków, więc Wojtek nie jest pod tym względem wyjątkiem. Natomiast liczbę odsłuchów na Spotify komentuje on jako niepowalającą, podczas gdy średnia odsłuchań każdego kawałka z tego albumu wynosi niemal 700 tysięcy. Wiadomo, że są to liczby nieporównywalnie mniejsze względem wydanego wcześniej Audiotele czy Futury. Warto jednak wspomnieć tutaj o czymś, co pominął Klepsydra, a mianowicie to, że album został wydany bez praktycznie żadnej wcześniejszej promocji. Jest to album mocno eksperymentalny, który całkowicie odbija od mainstreamowego brzmienia, które trafia do większości słuchaczy. Dla porównania chociażby ostatni album Tymka, Tytuł 2, nie wygenerował jakichś ogromnych liczb na Spotify'u w porównaniu do jego poprzednich hitów, ale czy możemy tu mówić o jakimś upadku? No w żadnym razie. Chyba na tym to trochę polega, żeby bawić się tym stylem i brzmieniem. A stwierdzenie, że Schaftera zniszczyła jego trzyletnia przerwa, przez którą nie może oczekiwać, że ludzie będą o nim pamiętać, jest bez sensu. Spójrzmy chociażby na Oświecenie Taco Hemingwaya, wydane również po trzyletniej przerwie, czy na ostatni kawałek Quebo, na który jest teraz duży hype. A warto przytoczyć jeszcze wielki powrót Kubana po niemal pięcioletniej przerwie, który osiąga teraz naprawdę świetne wyniki. Podsumowując w kilku słowach, stwierdzenie, że kariera Wojtka skręciła w tym kierunku, w którym zdecydowanie nie powinna, jest kompletnie nietrafione. Do wątku ostatnich działań prowadzącego kanału dodam jeszcze sytuację, że gdy ludzie trochę obśmiali jego materiał, to na Xie postanowił pokazać jeszcze trochę nieprofesjonalizmu. I pod komentarzem Lewusa, który skrytykował Klepsydrę, Klepsydra zamiast odnieść się do krytyki, postanowił opublikować zdjęcie Lewusa z dopiskiem C. Co o tym wszystkim myślicie? Może Kasper powinien wrócić do komentowania gier?
Pewnie każdy z was słyszał już o tiktokerze Crawlym, ale jeśli jakimś cudem ominął was ten temat, to w skrócie przebiera się on za zielonego gnoma i wchodzi za lady w sklepach. Puszcza do nich ludzi z założonymi na głowy kartonami, a finalnie urządził performance, na którym wraz z ludźmi w kartonach skakali po autach na publicznym parkingu. Lecz na szczęście auta te okazały się należeć do niego. Pochodzi on z Ukrainy, choć starał się to ukrywać, udając obywatela Białorusi i wychwalając Rosję. Jeśli ciekawi was więcej na jego temat, to na naszym kanale oraz teraz w karcie znajdziecie o nim krótki materiał, w którym bez przedłużenia dowiecie się o nim najważniejszych informacji. Ale przechodząc na bardziej aktualny bieg zdarzeń. Na końcu tamtego filmu powiedziałem, że wiele osób liczy na reakcję władz, lecz jest na to mała szansa, co również powtarzało dużo osób, ale ku naszemu zdziwieniu taka reakcja ze strony władz się pojawiła i to bardzo surowa. Rzecznik prasowy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński na swoim X napisał: Policjanci z Komendy Stołecznej Policji wspólnie z funkcjonariuszami Straży Granicznej zatrzymali w Warszawie patostreamera Crawly, Władysława O. Mężczyzna został przekazany funkcjonariuszom Straży Granicznej, którzy na podstawie rejestracji w SIS podjęli czynności związane z wydaleniem go z Rzeczpospolitej Polskiej. Natomiast coś, co może nas jeszcze ucieszyć, dodał wiceminister spraw wewnętrznych i administracji oraz były wiceminister obrony narodowej Czesław Mroczek, który napisał, że Crawly znajduje się już na Ukrainie. Ale co jeszcze ciekawsze, to dowiedzieliśmy się, że dostał on zakaz wjazdu do strefy Schengen, która obejmuje oprócz Polski jeszcze 28 innych państw, w których TikToker nie powinien się już pojawić. Mówię nie powinien, ponieważ dostaliśmy od niego film, na którym możemy zobaczyć, że znajduje się on w Czechach, a dokładnie w Pradze. A dodatkowo, ironizując, narzeka na swoją sytuację.
Można znaleźć również teorię, że filmik ten został nagrany wcześniej, gdy TikToker spodziewał się już swojej deportacji. Co do jego odpowiedzi, to dostaliśmy jeszcze wiadomość na Telegramie. Ten wilk jest dla nich nie do pokonania. Zapamiętajcie to i nie wierzcie polskim mediom, które cieszą się z radości. Robię dokładnie to, co mi potrzebne. Wkrótce nowa historia. Ciekawe w sumie, jaki był powód takich działań służb. Crawly przybywał u nas nielegalnie, czy dopuścił się jakichś przestępstw, o których nie wiemy. Bo myślę, że to, czego dopuszczał się TikToker na swoich nagraniach, mogło nie być jedynym powodem podjęcia takich działań. Finał akcji na pewno jest dla nas bardzo zadowalający. Warto pochwalić służbę i liczyć, że Crawly już nie wróci.
Niepokojący prank na transmisji na żywo u Kaia Cenata? Ostatnio wspominaliśmy wam o wydarzeniach z jego transmisji, takich jak przebicie rekordu płatnych subskrypcji na Twitchu, czy też stream z robotem. Jednak ostatnie wydarzenie jest raczej z kategorii tych bardziej niepokojących. Gościem tego streama był Max Major, czyli znany z działania z celebrytami Magik. Jednak jego ostatniego performance'u nie możemy zaliczyć do udanych. Nasz Magik zaprosił Kaja na boisko, na którym miał pokazać oszałamiającą sztuczkę. Jednak na miejscu streamer zastał Maxa stojącego na podwyższeniu, a przed nim trzy liny z pętlami na końcu. A zadaniem Kaja było pociągnięcie jednej z lin. Gdy już zostały na miejscu tylko dwie liny, Magik założył jedną z pętli na głowę i kazał ponownie pociągnąć linę streamerowi. I Kai pociągnął linę, która powiesiła Magika i w tym momencie na transmisji nastąpiła panika i przerażenie. Pomoc obecna na transmisji dość szybko Magika jednak z tej liny zdjęła. Ciekawa jest jednak reakcja streamera, którego pierwszym odruchem było wydanie komunikatu o wyłączenie kamer, bo obawiał się on, że dostanie bana na Twitchu.
I might get banned. Oh, my heart hurts.
A dopiero potem zaczął się martwić o Magika. Jakiś czas po tym Magik opublikował na swoim kanale film, w którym oświadczy, że to był prank i on celowo zmanipulował Kaja, żeby pociągnął właśnie tę linę. Po transmisji na Kaja wylał się hejt za jego reakcję, ale trochę osób również go usprawiedliwia, twierdząc, że można trochę zrozumieć zachowanie streamera, bo jakby zapraszasz kogoś na transmisję, on stawia cię przed szubienicą, każe ci ciągnąć za linę. Strasznie to dziwne, ale wy co uważacie o tej sprawie?